Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku y, zagram sobie w Fortnite'a. Ogólnie nigdy nie było odcinka z Fortnite'a, więc teraz będzie po prostu odcinek y, z Fortnite'a, no po prostu. E, ogólnie ja nie jestem jakiś, <laughs> cieszę się, ja nie jestem jakiś dobry w Fortnite'a. Nie grałem, kiedy było O G, teraz jest znowu sezon O G. Mam tego początkowego skina i moje najlepsze miejsce to było drugie. Nie, pierwsze. Tak. Tak, miałem kiedyś pierwsze miejsce. Ale w tym tygodniu to moje największe to drugie. Bo, bo w tym tygodniu grałem dopiero... No jakoś zacząłem od dwóch dni gram. No gram od dwóch dni po prostu Fortnite'a. Więc nie jestem jakiś dobry, ale gram. To sobie czekamy. W tym czasie zatańczę najlepszy taniec. Nie, to nie ten, to ten. O, już gramy. Dobra. Zakładam słuchawkę. No i gramy. Fortnite klasyka. Dobra. Nie wiem, gdzie będę lądować. Hmm. Też zobaczę, jak się wybije ten Fortnite, bo nie wiem, czy wy lubicie Fortnite. Za to ja zawsze lubię tutaj grać i tu się tworzy taneczna strefa. Patrzcie, teraz się robi. Tempo, tonacja, skala, tu, tan, tan, tan. Ja mam włączone auto, bo lepiej mi się gra. Tan. Dobra. Dziękuję kierowcy. Dziękuję bardzo. Gdzie by tutaj zeskoczyć? Już widzę, osoby zeskakują. Ej, ja chyba... Stechły y, skład. Ja tam wyskakuję. Dobra. Ja mam to serduszkowe. Lecę tam. Stechły, stechły skład. Ciekawe.
Dobra, lecę. Zdechły skład, już nadciągam. Ktoś tu leci oprócz mnie? Nie, nikt tu nie leci, będę jako jedyny, to fajnie. To ja idę na środek. Bo tu widzę niebieską broń. O nie, ktoś tu leci, dobra. Moja. Ja pierdzielę. Dobra. Mam granatnik. Oni się chyba tam nawalają. Dobra, spróbuję. Ty czemu on tego nie wziął? Dobra. Nie wiem, co jest lepsze. Nie. Ja chyba nie biorę tego, tej strzelby taktycznej chyba. Ten jest lepszy według mnie. Dobra. Czekajcie, to ja idę tam. Bo idę na środek tego kółka. Podskocz na samej krawędzi półki podczas sprintu, by wykonać skok z półki. Dobra, lecę. Lecę, bo chcę. Coś tam, coś tam, hej. Dobra. Lecę, bo chcę. Tu jest morze. Jezioro. Bardziej nie morze, jezioro to jest. Dobra. Trochę mi zacina, jak widzicie. Dobra, ja idę do przyjemnego parku. Gram na telefonie, więc trochę mi zacina.
Ale to tam nie zacina mi, według mnie nie zacina e, mi aż tak bardzo, by się nie dało grać i oglądać. To jest zwykłe. Nie wiem, czy zamieniać. Zamienię. Jeśli tu nie będzie czegoś lepszego. Bandaż. Ej, bandaż to biorę. F B I, open the door. Aha, tu ktoś już był. No, no. Spodziewałem się tego, że ktoś tu już był. Czy gdzie ja miałem iść tutaj? Dobra, bo ja tu tak chodzę, a tu mogą być ludzie. Jest tu kto? Nie ma? To pięknie. Ktoś tu był. Ale wydaje mi się, że nie wszystko mógł zabrać. Na przykład tego nie zabrał. Tam na górze już nic nie ma, żadnego pistoletu. Aha, cały czas mogłem tu wejść. No ja już nie gram w... No nie gram długo w Fortnite, więc nie wiedziałem. Ty! Można chodzić po drzewach? O kurde, nie wiedziałem. Ty, jestem na drzewie. Ej, dobra, ja idę tam. Gdzie to jest? Nie widzę, jak ktoś tu strzela. Tam? Dobra, to lecę tam. Ała, moje żyćko. Lecę, bo chcę. Lecę, bo chcę. Tererere. Dobra. Mam nadzieję, że ten film nie jest nudny dla was. W sumie to nic, tutaj nikogo nie zabijam. Może jakiś frag będzie. Chociaż nie wiem.
Dobra, biorę. Gdzie to jest? To jeszcze w ogóle jest? Jest. Nikt tego nie zabrał. Czemu? Czemu? <laughs> Ten mem z, z TikToka i z YouTube'a. Te czemu przez U zamknięte. Kurde, ktoś tu jest. Dobra, uciekam. O kurczę. Dobra, gdzie, gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta. Mam nadzieję, że to jeszcze tam jest. Nie. Nie, już nie ma tego. O nie. Kurde. Dobra, ja lecę tak jak wcześniej mówiłem, do przyjemnego parku idę. Może tam będzie przyjemnie. Sama nazwa wskazuje. Przyjemny park. Ale nie wiem, czy będzie tam przyjemnie. Myślę, że może tam być dużo osób. Ojejku, ała, dobra. Używam apteczki. Może nie powinienem. No ale ja chcę mieć sto procent zdrowia, jakby tam ktoś był. Bo raczej dużo osób. Jak jest strefa, to idzie w takie miejsca. O kurde, ale mi zacina. Ło, dobra. Ja idę chyba tutaj. Idę tu, tu. O kurde. Tu się buduje? Przecież to widać, że ktoś tu jest. To się zbudowało dopiero co. Dobra. Czy to jest zlutowane? Widać tak jakby, że ktoś tu był. Nie, no nie pójdę tam na górę. Wiem, że tam jest skrzynka. Dobra.
Jest strzelba. Jest jeszcze to. A skrzynka? Gdzie była ta skrzynka? Skrzynki już nie czuję nigdzie. Jej już nie ma, czy co? Dobra, wiecie co? Zniszczę jeszcze to. Dobra, jo. Tam nikogo nie ma chyba. Nie wiem, czy tam iść po rzeczy. Chyba ryzykuję. Dobra, elo, nikt mnie nie zabił. Hehe, ale łatwo. Opa. I tutaj. Dobra. Zniszczę ten płot. Znaczy ten nie płot, tylko... O, to. Ty, to tam jest. Ja tam chyba idę. Tylko widzę od razu, że dużo osób tam idzie. Dobra. Kurde, ktoś tu idzie. Dobra. O kurde, dobra. Jest, zabiłem go. Dobra. Ej, nikt po co idę tam.
Czemu nikt tu nie przyszedł? Dziwne. Dobra. O kurde. O kurde. Ja nie mogę. A. Jest! Dobra. Huh. Co tutaj? O kurde. Jestem. O ja cię. Ile tych granatów? Trzy. Dobra. Lecę. To był ten dom. Ten to był mój. Ej, sorry, sorry, że tak długo nie gadałem, ale skupiłem się, skupiłem się. Sorry, naprawdę, nie chciałem was zanudzić. Ym, sorry. <laughs> Mam nadzieję, że to dalej oglądacie. Kto to dalej ogląda, pisze w komentarzu hashtag, ym, hashtag Fortnite po prostu. Kto chce, żebym to nagrywał i kto to dalej ogląda. Czekajcie, ja chcę to. Dobra. Jednak granaty pójdą po, w zapomnienie. Dobra, będę kampił. O nie, kurde. Ja muszę tu zbudować. Nie da się? O nie. O nie, nie da się. O, da się. Dobra. Ty, bo tu strefa idzie. O kurde, dobra. Tamtą stronę muszę iść.
Kurde. Ty, ja uciekam. Niech on se tam siedzi. Dobra. Nie, nie. Kurde. Ja nie umiem aż tak strzelać. Ja nie mogę, nie. Nie, widzowie. Dobra, pow- powrót do lobby, widzowie. Kiedy indziej sobie zagramy w Lego Fortnite. E, dzisiaj sobie zagramy jeszcze w co by tu zagrać. No nie wiem, w co byśmy tu zagrali. Już dwadzieścia minut minęło. Mm, I nie wiem. <laughs> Po, zobaczę tam na mapki, w co byśmy zagrali. Może w Bed Wars, tylko musimy się zaktualizować. What? Dobra. Hmm, w co by tu zagrać? Nie wiem. Dobra, jeszcze jedną. To jeszcze jedną se zagramy. Jeszcze jedną. A w tle najlepsza emotka. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Dobra. Marshmallow. Tun, tu ten, tun, tun, ten. Tu ten, tu. Już nie ma O G? Marsh... Napis. A nie, jest. Dobra, O G. Trun, ten.
Może kiedyś sobie zagramy z moim kolegą Kacprem. Może kiedyś, nie wiem. Może. Dobra, gramy, gramy. Fortnite klasyka. No, Fortnite klasyka. Ogólnie fajnie, że dodali ten sezon, bo nie grałem wtedy, kiedy była klasyka i fajnie to tak zobaczyć. No. Dobra. Da się wejść tam? Czy będzie bariera? Nie, bariera. Bariera, o nie. Jeden, zero. No i lecimy. Dziękuję, panie kierowco. Gdzie by tu sobie... Chyba znowu na stechły skład. No, i znowu tam lecę. Fajnie tam się zaczyna według mnie. Dobra, lecę. Na stechły skład. Dobra, tu lecę. Dobra, dawaj. Dobra. Kurde. Nie. Nie. Co ja zrobiłem? Dobra, widzowie, to jest po prostu znaka, że to tyle w dzisiejszym odcinku. I jak zwykle nie wiem, co to jest za... za... No. Po prostu cześć i pa. Pamiętajcie, piszcie hashtag Fortnite.